Z Ewangelii według świętego Marka. Kto wam poda kubek wody do picia, dlatego że należycie do Chrystusa, zaprawdę powiadam wam, nie utraci swojej nagrody. Szczęść Boże, kochani, witajcie. Już 26. niedziela zwykła. Trwamy w takiej ciągłej lekcji, czytaniu Ewangelii według świętego Marka. Ta druga część, która zaczęła się właśnie od końca 8 rozdziału, jest próbą odpowiedzi na pytanie, kim jest uczeń Jezusa. Jezus daje swoim uczniom bardzo konkretne wskazania co do tego, jak droga uczniostwa Jezusowego ma wyglądać. Dzisiaj dość taki długi tekst, bardzo bogaty w treść. I ja wybrałem dzisiaj zdanie, które jest dokładnie w centrum tej Ewangelii, w samym środku. Tekst bardzo pozytywny. Mówi o pozytywnych rzeczach. Pierwsza część tej Ewangelii, to co się znajduje przed tym tekstem, mówi o tym, jak uczniowie Jezusa przychodzą do Niego i mówią: Panie, ktoś tam w imię Twoje wyrzuca złe duchy, ale nie chodzi z nami. Jezus mówi: pozwólcie mu. I dalej po tym tekście jest to, jak Jezus mówi, że jeśli komuś powodem do grzechu jest prawe oko, czy prawa ręka, czy prawa noga, to nieważne jest, że to jest akurat prawa, ale jeśli cokolwiek jest ci powodem do grzechu, to odetnij to, odrzuć to od swojego życia bardzo konkretnie, bardzo jasno o tym mówi, bo skończysz w piekle. I tak się wydaje, że to zdanie, które przytoczyłem, jest najbardziej pozytywnym zdaniem w całej tej Ewangelii, którą dzisiaj czytamy w Kościele. Zobaczcie, Jezus mówi o tym, że kto poda choćby kubek wody w imię moje, ze względu na mnie, ten nie będzie pozbawiony nagrody wiecznej. Nam się czasem wydaje, że my musimy czynić jakieś wielkie rzeczy w swoim życiu, żeby zasłużyć na chwałę nieba, na tą nagrodę, której każdy z nas, nie ukrywajmy, nie oszukujmy się, oczekuje. To jest takie naturalne, że mamy w sobie takie pragnienie bycia wynagradzanym. Zresztą wielokrotnie Jezus też mówi w Ewangelii, że wart jest robotnik swojej zapłaty czy swojej strawy.
Tu chodzi o coś więcej, tu chodzi o nagrodę życia wiecznego. I Jezus pokazuje, zobaczcie, że wystarczy zrobić coś nawet małego, właśnie w imię Jezusa Chrystusa, żeby nie być tej nagrody pozbawionym. My często sobie tak myślimy, że bycie uczniem to oznacza czynić naprawdę niesamowicie wielkie rzeczy. A tu Jezus mówi zupełnie coś innego. My często jesteśmy właśnie w tej pozycji uczniów z tej Ewangelii, którzy mówią: Panie, no ten wyrzuca złe duchy. Jak on też może mieć udział w tym, co my czynimy, czy jaką nagrodę mamy otrzymać, czy jakiej nagrody się spodziewamy. Jezus pokazuje, że zarówno ci, którzy mają taki dar, którzy mają dar czynienia wielkich rzeczy, ale także i ci, którzy choćby podadzą kubek wody w imię Jezusa Chrystusa, że są godni nagrody Bożej. Tutaj przypomina mi się też ta Ewangelia o robotnikach winnicy, kiedy słyszeliśmy, że wielu oburzyło się, bo oni pracowali 12 godzin, dostali denara, a ci, co pracowali godzinę, również otrzymali denara. I tam Pan tej winnicy mówi: czy nie jest mi wolno zrobić z tym, co jest moje, tego, co chcę? Pamiętam też jeszcze taką jedną scenę, kiedy byłem w parafii Najświętszego Zbawiciela w Warszawie. Tam był taki razem z nami infułat ksiądz Jan Miazek i on fajnie do nas mówił: chłopaki, wy to myślicie, że jak każdy teraz będzie, nie wiem, w jakichś wspólnotach, w neokatechumenacie, w Odnowie, w Oazie, czy w innych różnego rodzaju grupach takich małych przy parafii, to że tylko oni będą zbawieni. W sensie, że jakby nie ma innej drogi. A mówię, popatrzcie na te wszystkie kobiety, panie, starsze osoby, które przychodzą i są po prostu codziennie na Eucharystii, które codziennie odmawiają różaniec w jakichś tam intencjach bardzo konkretnych, często intencjach Kościoła, nawet nie swoich, tylko modlą się po prostu za Kościół. Że one, to jest ich droga przez te małe rzeczy. Co więcej, zobaczcie, nie da się nauczyć robić jakichś rzeczy wielkich, jeśli nie nauczymy się być dobrymi, kochać, służyć innym w tych rzeczach małych.
To się tak nie da, nie przeskoczy się. Nie da się być dobrym dla Kościoła, nie da się służyć Kościołowi, jeśli na przykład nie zabezpieczysz swojej rodziny, jeśli nie będziesz dobry dla swoich najbliższych, jeśli nie będziesz dobrym ojcem, dobrą matką, dobrym mężem, dobrą żoną. Nie da się też robić wielkich rzeczy, na przykład mi jako księdzu, czy jakiemukolwiek innemu kapłanowi, jeśli ja nie będę potrafił być dobry, kochający w tych takich zwykłych, prostych sytuacjach naszego życia, naszej codzienności. I my bardzo często od razu spoglądamy na te rzeczy wielkie. A ta wielkość to rodzi się właśnie w tych drobnych sprawach. W uczciwości, chociażby w tym, co jest dalej w tej Ewangelii, czyli w niepopieraniu zła. Zobaczcie, ile jest w nas przyzwolenia na zło, takie ogólne, społeczne. Kiedy na przykład szef gnębi swoich podwładnych, swoich pracowników. Czy chociażby tolerowaliśmy przekręcanie liczników przy sprzedaży samochodu. I to były takie, wydawać by się mogło, drobne rzeczy. Przypomina mi się jeszcze chociażby, nie wiem, kradzież jakiegoś prądu, gdzieś tam podpięcie się na lewo, jak to się czasem mówi. Przyzwalamy na takie rzeczy. Oczywiście tu nie chodzi o to, żeby teraz mieć takie podejście jurydyczne, ale właśnie chodzi o taką wrażliwość, że ja chcę walczyć ze złem, z grzechem. Że nie pozwolę, aby to zło, takie pojedyncze, drobne, przerodziło się w cały system zła. Żeby to ono niszczyło społeczeństwo, niszczyło Królestwo Boże. I to chodzi o takie nawet drobne rzeczy. Czy my jesteśmy tam wierni Chrystusowi? Czy robimy to wszystko z miłości do Chrystusa? Kochani, życzę wam właśnie takiej wrażliwości serca. Też takich oczu, które będą widzieć to wszystko, co jest takie zwykłe, drobne, że to jest okazja do tego, żeby czynić dobro wobec tych, których Pan Bóg stawia na naszej drodze. Że to jest szalenie ważne, żebym ja miał takie serce, bo wtedy, jeśli będę to czynił w imię Jezusa Chrystusa, z miłości do Boga, to będę stawał się święty. I tej świętości, kochani, wam życzę. Trzymajcie się dzielnie, dobrej niedzieli z Panem Bogiem i do usłyszenia wkrótce.